Siema. Tym razem mamy takie zadanie. Mamy podane liczby A, B, C i mamy obliczyć ich iloczyn. No dobra. No to tutaj trudność tego zadania polega na tym, że liczby B i C są podane w postaci logarytmu. No dobra, no to trzeba zamienić je tak naprawdę na prostszą formę no i wszystko powinno być git. No to B to jest logarytm przy podstawie z 1 czwartej z 64. No dobra, to jak sobie przypomnimy, jak działają logarytmy, to b to jest taka liczba, że trzeba podnieść do niej 1 czwartą, żeby otrzymać 64. Czyli 1 czwartą trzeba podnieść do b, żeby otrzymać 64. I taka jest wartość takiego wyrażenia jak tutaj. No dobra, to zapiszmy sobie prawą stronę jako potęgę czwórki najpierw. No i to będzie 4 do trzeciej, ponieważ 4 razy 4 to 16 i razy 4 to 64. No dobra, to teraz sobie skorzystamy jeszcze z takiego wzorku, że a, gdzie a to jest dowolna liczba, do minus pierwszej to jest 1 przez a. A tak naprawdę można nawet sobie uogólnić to, że a do minus x, gdzie x to jakaś dowolna liczba, to 1 przez a do x. No dobra, no to w takim razie, jak skorzystamy z tych wzorków, to tutaj możemy otrzymać 1 czwartą. 1 czwartą w ujemnej potędze. Czyli mamy tak, 1 czwarta do b to jest 1 czwarta po prawej stronie do potęgi minus trzeciej. No dobrze, ponieważ po lewej i po prawej stronie mamy mieć to samo, to znaczy, że b musi być równe minus 3. Dobra, no to teraz zajmijmy się liczbą c. C jest równe logarytm przy podstawie z 1 trzeciej z 27. No i robimy dokładnie to samo. C to taka liczba, że jak podniesiemy do niej 1 trzecią, to dostajemy 27. No dobra, no to przedstawmy sobie 27 w postaci potęgi trójki najpierw. No to tak, lewa strona pozostaje bez zmian, a po prawej stronie dostajemy 3 do trzeciej, ponieważ 3 razy 3 to 9 i jeszcze razy 3 to 27. Znowu korzystamy z tego, co jest tutaj na czerwono i po prawej stronie będziemy w stanie mieć potęgę liczby 1 trzecia. No dobrze, no to tutaj mamy 1 trzecia, więc wykładnik zmienia się na ujemny i mamy minus 3. Czyli znowu c musi być równe minus 3, ponieważ tutaj wykładniki są takie, ponieważ podstawy są takie same, więc wykładniki również muszą być takie same. No to teraz już możemy obliczyć nasz iloczyn. A razy B razy C to nic innego jak Minus 1 27, co jest podane w zadaniu, razy minus 3, bo to obliczyliśmy, razy minus 3. Dobrze. No to tak, no to najpierw wymnóżmy te dwie liczby. W wyniku tego otrzymujemy 3 27, ponieważ mamy minus razy minus, więc minusy się kasują i otrzymujemy w wyniku tego mnożenia 3 27. Dobrze, teraz to musimy pomnożyć jeszcze przez minus 3. No to tutaj minus jest 1, więc cała liczba będzie na minusie. No i dodatkowo licznik tego ułamka mnoży się z tą liczbą. No to mamy tak, otrzymujemy minus 9 27. Możemy zauważyć, że minus 9 może skrócić się z dziewiątką na dole, ponieważ 3 27 możemy zapisać jako 3 razy 9. No i tak, tutaj po skróceniu na górze zostaje minus 1, ponieważ znak nie może zginąć. No a na dole zostaje 1. Tutaj możemy sobie napisać, że finalnie wygląda to w ten sposób. No i dobra, teraz już mamy totalnie essę. No i możemy sobie wybrać B, tak? Tak. No i odpowiedzią do naszego zadania jest B.